Kochani, dzień dobry, cześć i czołem. Sebastiana znacie, mnie mam nadzieję kojarzycie. Seria Szamanie to wyzwanie, a tym razem seria, którą lubicie i już wiecie, jeżeli widzicie to ustrojstwo, że tak naprawdę trochę nie szamanie to wyzwanie, tylko picie to wyzwanie. Albo picie to jest życie sztaba. Dodamy gaz do napoi, które standardowo tego gazu nie mają. Albo jeżeli go mają, to zrobimy hipergazowane tak, żeby oczy nam po prostu wylatywały. I standardowo zaskakujemy się pewnymi aromatami, smakami i przygotowujemy dla siebie po dwa. Kupiłem oto taki napój.
Tylko że zanim zaczniemy go gazować, mój drogi, będę musiał go spróbować, ponieważ widziałem go w sklepie.
No. Poniewóż.
Ponieważ widziałem go w sklepie, ale nigdy jeszcze nie kupiłem. Więc nie wiem, jak smakuje bez gazu.
Nie dziwi mnie to, bo był droższy niż złoty 50.
Wiem, <laughs> kosztuje.
Lećmy dalej. Co ty tam masz?
Dobra, proszę bardzo, znane, lubiane frugo, tak delikatnie.
No tak. A ja wam powiem szczerze, że ja tego znowu nie piłem.
Nie piłeś fruga?
Nie no, fruga piłem, ale co to jest za smak?
Zielony.
Zielone.
<laughs> Smak zielony.
Po prostu smak zielony. No dobrze. I też w ostatnim odcinku szukaliśmy słowa na kawę, nie? Pamiętasz, jak powiedziałem bombardino? I nie znalazłem bombardini w pobliskim sklepie, ale był adwokat o smaku bombardino.
Bombardino. I znowu się pojawił alkohol przypadkiem.
Tak.
Proszę bardzo, barszczyk czerwony.
A, no. Sok z buraka. Nie.
Beetroot.
Ty, to brzmi jak cios karate. Sztaba.
To.
Co, zaczynamy od czego? To jest ważne teraz wybór. Dobra, zróbmy losowanie, sztaba, to będzie uczciwe.
I frugo.
Powiedz stop.
Jak? Top.
Wyszło frugo. No co, no.
Najgorsze losowanie ever.
Dobra, mogę powtórzyć, no.
<laughs> Stop. No.
No wychodzi, no.
Oliwa zawsze sprawiedliwa.
Czekaj, najpierw muszę spróbować, jak one smakuje. Bo ja w serio nie piłem.
Znaczy ja pamiętam, więc mi to tam nie przeszkadza, że nie próbuję.
No kurde, weź bo... Ale kubki smakowe...
Ale co, ci nie smakuje ci?
Nie, mi smakuje, mi prawie wszystko smakuje. Ale kubki smakowe są wytężone.
Ja bardzo lubię.
O Jezu, jaki kolor, patrz!
Ładniutki.
Jak Ludwik. W tej butelce ma ładniejszy kolor niż w tym. No i co?
Troszeczkę.
Jest nasz?
Nic, no klasycznie.
Nasz piękny.
Jeszcze działa.
Jeszcze działa.
Zacisk, proszę.
Sprawdzanie. Drivers, start your engine. 3. Raz, dwa, trzy.
A już podeszła.
Tak. Delikatnie. Pomalućku.
O dobra, schodzi na dół.
Schodzi na dół.
Nie. <laughs> A że niby ten lifehack jak z puszką, że stukasz.
No kurde, czemu nie pomyśleliśmy?
No jak to nie pomyśleli, co ja przed chwilą powiedziałem?
Tyle odcinków nie pomyśleliśmy, człowieku. No czym to się różni od puszki? Patrz. No kurde! Co za z nas głupki. Słuchajcie, dla mnie Ludwik. No i nikt mi nie powie.
<laughs> Ludwik.
No Ludwik, no.
Wow, to musi świecić w ciemności, człowieku.
Ale ten kolor jest ładny do drinków.
Do drinków to trzeba powiedzieć.
Żeby coś przyozdobić, takie rzeczy.
Ale ty, mocniej pachnie niż wcześniej. Zdecydowanie mocniej pachnie.
Orężada.
Mhm.
Po prostu, jak macie Helenę różową czy tam czerwoną, to byłaby Helena zielona.
Tak. Serio.
Orężada.
Ale tania orężada.
Ale
Chemiczna orężada.
nie, że zła, tylko że wiesz, że kupujesz tanio, ale jesteś zadowolony z tego smaku.
Nie. Chodzi o to, że nie jakaś wybitna taka, co oszczędzacie z kieszonkowego, żeby ją kupić, tylko taka orężada, że jak masz złoty 60 i nie masz więcej, nie?
Imprezowa. Tak. I nie chcesz pić wody, tylko chcesz coś słodkiego.
Ale też jest okej, bo taka orężada, no to też jest orężada.
Powiem ci, no inaczej, na imprezie bym to wypił. Zapiłbym tym drinka. Znaczy alkohol. Znaczy nie to, żebyście zapijali alkohol i pili alkohol, ale tak pasuje.
Sztaba, poprawne, dupy nie urywa, ale nadal jest poprawne.
No nie powaliło, nie powaliło, ale jest w porządku, nie?
A może polecimy twoimi, a później moimi?
No ale nie, no gdzie czerwone teraz uwalimy wszystko.
Ale słuchaj, po snickersie będziemy mniej myli. Daję ci tu, bo mi się wydaje, że ten kolor będzie się pięknie komponował. O Boże, ile tu gazu miało.
Gęste.
Ale wiesz co, wlejmy...
To jest koncentrat, nie?
Co znaczy koncentrat?
Że trzeba go rozrobić z wodą, żeby dało się to pić.
Chyba kuźwa żartujesz.
No ale co to dla nas?
O k***a, 1 do 5. To nawet nie będziemy wiedzieli, czy to jest dobre, czy niedobre.
To zróbmy inaczej. Napijmy się tyle tego i oceńmy.
Tego. Tak. No dobra, no po to jest ten format, nie? I bez zębów, lej w gardło.
Hops.
Kurde, czujesz to?
Nie rozrabiałbym tego.
To jest dobre.
No właśnie.
Ale jakie keczupowe.
Jest posmak keczupu, a ja lubię keczup.
Ale jest posmak keczupu, co?
Tak jest, jest. Ale jakbyś mi nie powiedział, to bym się nie skapnął.
Pudliszki.
Ale jak powiedziałeś, to popasuje.
Jest, nie?
Jest posmak keczupu.
Dobra, no wiemy jak smakuje.
Znowu chyba...
No pół, pół.
Właśnie, znowu zrobimy ten błąd, że będzie za dużo.
Dobra. Czuję, że to tak się spieni, że będzie dupa.
Nie ma piany.
Raz.
Nie ma piany.
Dwa. Trzy. Już coraz ciężej idzie guzik.
Odcięło na czwartym.
Puścił odcięcie. Pachnie burakiem. A nie.
Ja tu czuję.
To tu czuję buraka.
A już. No to mówię, no to tak zrobiłem.
<laughs> Ło, ale się zakotłowało.
Atmosfery dostał.
Bo myślisz, że to jest zdrowe?
No od kiedy burak jest niezdrowy?
Ło, ale leci dymek, ale czarny. Słuchajcie, bąbelki zawsze dają dużo mocniejszy zapach.
Kurde bele.
Na pewno nie zrobiło się gorsze.
Nie, nie.
Znowu jest potwierdzenie, że jest lepsze. Szczerze, to byłby zarąbisty drink.
Według mnie jest na tyle słodkie, że jakbyś dodał troszeczkę wódki, trochę wódki, nie troszeczkę, to trochę, to nadal byłoby słodkie i dobre.
<laughs> Czekaj, trochę to jest więcej niż troszeczkę.
No nie wiem, tyle, tyle, w zależności od tego, no.
No, to jedną tego, jedną tego. Ale słuchajcie, szczerze, koncentrat z buraka.
Kurde. Weź jeszcze troszkę.
Dla mnie No torpeda. Zaskoczenie. Czy testujemy któregoś z chłopaków, co on tu wyczuje?
Nie. Tak, tak, tak. Wawro!
Wawero! Powiedz nam, co czujesz pijąc to, nie?
I generalnie co to jest?
Uspokoicie, to nie jest alkohol.
A.
A, już ci zdradziłem. No dobra. <laughs> Jak pachnie?
Tak kurczę, buraczano trochę? Coś takiego?
No, no.
Taka zupka.
Zupka.
Kurde, ciekawy smak. Taki świąteczny trochę, no.
Nie? A coś ci jeszcze przebija obok barszczu?
Burak z miodem, nie?
A jakbym ci powiedział, że ketchup? Nie, dobra.
Co ty?
<laughs>
Co ty?
Ale dobre, dobre.
No dobra, słuchaj, piłeś gazowany koncentrat barszczu czerwonego.
O.
Do drinka by się spisał, co?
No pewnie.
Naprawdę, słuchajcie, odkrywamy nowe smaki, to musicie to sobie...
Ale jest koncentrat barszczu to jest.
Nie barszcz, tylko koncentrat. To trzeba rozrobić 1,5 litra wody, ale lepiej w 50 wódki wychodzi.
A myśmy nie rozmawiali. No pewnie.
No i prosty temat. Nie zachęcamy do picia oczywiście, jak w kolejnym odcinku. Wawer, ja ci bardzo serdecznie dziękuję, bo my lecimy z kolejnym wyzwaniem smaku. To co, sztabuś?
Umyte, przeczyszczone, następny.
Bombardino. Najpierw musimy go wstrząsnąć, jak pisze producent. Ach, ole gęste.
Będzie ciężko to zagazować.
Mi nie wchodzi. Trochę jak baryłki z czekoladą.
Kurde, to jaki to jest smak?
No ten Bombardini chyba, ten normalny jest lepszy.
Ale co to jest smak Bombardini?
No a skąd ja mam wiedzieć? No chyba <laughs> smak nie wypału, człowiek.
Granata?
<laughs> Kolor jest spoko, rzeczywiście taka jajcuwa, nie?
Ale coś nie wierzę w możliwość zagazowania tak gęstego płynu. Może być problem.
No, mam nadzieję, że się zdziwimy. Uwaga. Ło, będzie pyszne.
Ale popatrz, zero piany.
Puszcza. No to teraz.
To jest limit maszyny.
Zobaczymy, co się stanie.
Pięknie, pięknie.
Ło, jaki dym.
Ładnie dymi.
Uwaga. Jest gazowany sztama.
Ale bąbelki widać, się przebijają. Patrz, ale buzuje leciutko. Leciutko, bo to gęste.
To nas za naszych widzów. Wasze zdrowie.
To tak.
O kurde. Jakby mocniejsze. I jakby smaczniejsze. Zrobiło się jak kubuś.
Dalej mi nie smakuje ten smak, ale zgodzę się z jednym twoim stwierdzeniem, że mam wrażenie, że jest mocniejsze, ale dalej dla mnie niedobre.
Ale czy lepsze, czy gorsze? Nie może...
Tak samo niedobre. Tak samo mi nie smakuje. Jedyna różnica jest taka, że jest tyle gazu, że czujesz mocniej ten smak i mocniej alkohol.
Tak. Oprócz tego to się zrobiło takie jeszcze... To jest puszyste, ale ja mam wrażenie, że zrobiło się bardziej piankowe, bardziej puszyste.
Piankowe.
Dla mnie ja na plus.
I teraz robimy tak, sztaba. I tego jestem bardzo ciekawy, bo od zawsze wiemy, że te napoje takie na bazie mlecznej, z nimi zawsze mamy problemy, nie?
O. Ani nie chcą się wygotować.
Tak.
Ani... A jak się gazują, to idzie straszna piana.
Snickers.
Jest. Shake well.
Dobra, zobacz sobie tutaj.
Okej. O, ja pierdziu, zajebiste.
<laughs> Tak sobie teraz myślę, czy Benio nie jest jakiś fachurem od takich kawowych likierków, kaw też i tak dalej? Benito! Mleczko skondensowane. Możesz powiedzieć, co po gazowaniu?
Beautiful. W sensie mleczko?
No. Mleczko pstaszka bardziej.
Taki niezidentyfikowany.
<laughs> I to jest dobre określenie, już wiecie wszystko, no.
O takim trynie trochę, nie? Czymś.
<laughs> Tyryni. Ale co myślisz, że pijesz?
No właśnie.
No ten, likier, nie? Czy czekajcie, do kawy Kahlua jakaś, o, a, adwokat.
No. Adwokat.
Bombardino.
I myślisz, że jest ok?
Tak.
Myślę, że
Czy warto go gazować, czy nie?
wy jesteście już okej.
<laughs> Tu sobie możemy jeszcze łyknąć, żeby kojarzyć
Poczuć oryginał. Jak takie kakaowe mleko ze słonym karmelem.
i orzechem. I kapciem.
Mhm.
Nie masz na końcu, jakbyś wylizał z tego kapcia?
Nie.
Nie masz posmaku?
Mam taki leciutko suchawy, jakbym chciał zapić to wodą później.
No i dobra, sztaba, co się będzie działo?
Piana, Boże święty, piana będzie.
I tu jest zaskoczenie.
Czekaj, bo dopiero raz kliknąłeś. No nie ma tej piany dużo, no. To mleka może nie ma.
2, 3. Patrz, elegancko.
Dobra.
Dobra, jesteśmy pewni, że jest tyle gazu, że...
Pusznęło dwa razy. Ale piankowe, ale takie...
Wow! Ale piankowe już...
Jakbyś tym, są takie mikserki do pienienia mleka.
Tak!
Pieniacze.
Frappe mixeroto.
Frapo mikstroto.
<laughs> Naprawdę napowietrznione zajebiście. Ale gówno.
Jak mówiłeś o kapciu, to teraz orzech smakuje kapciem. Teraz dopiero.
Tak, no zdechły orzech.
Tak, stęchły. Idealne określenie. Smak stęchłego orzecha.
Ty, ale jakie słone. No wybiło, słuchajcie.
Ale to niedobra słodycz.
Nie, wszystko co ma mleko jest gazowane, jest obleśne. Ja nie dam rady tego wypić, bo się... O, powiem wam tak.
Nie, Snickers przegrał z gazem.
Okrutne. Patrz sztaba przez przypadek, jak piękną kolorystykę uzyskaliśmy.
Żółty bardzo ładny, zieleń ciekawa, a to jest taka Pianka sugeruje, że to nie jest czarne właśnie, nie?
Tak, no. Ty, rzeczywiście, gdybym pianka, bym pomyślał, że czarne.
Tak, że czarne. No. Musimy wybrać.
No i właśnie.
No dobra, pamiętamy, co to jest, tak?
No i dobra. 1, 2, 3 i 4. Według mnie będzie łatwy werdykt.
A, no wiadomo, co to że 4.
3, 4.
No wiadomo, ale no akurat teraz tak wyszło, że no wiedzieliśmy, znaczy nie, dopiero jak spróbowaliśmy, wiedzieliśmy, że to wybierzemy, no.
Tak. Ale któryś raz się zgadzamy, bo rzeczywiście ja się cieszę z tych odcinków, że każdy odcinek i dla mnie, i dla Ciebie, z tego co widzę i słyszę, jest pewnego rodzaju odkryciem. Mamy swoją gwiazdę, która nas totalnie zaskakuje.
Tak, bo no słuchajcie, gazowany koncentrat barszczu czerwonego?
Pomyślelibyście, że normalnie ludzie w kwiecie wieku mają do wyboru napój Snickers, mają do wyboru likier jajeczny, mają do wyboru frugo i wybierają gazowany sok z buraków.
Mają do frugo.
No nie, jednak stary się nas dorwała. Subujcie ten kanał, lajkujcie, koniecznie zobaczcie inne odcinki, bo wygłupiamy się tam ostro i widzimy się w kolejnych produkcjach. Coś taba? Będziesz ze mną?
Tak, w kolejnych różnych formatach to będziemy robić.
A ja mam nadzieję, że będę mógł być z tobą. Trzymajcie się, pa!
Na razie.